Wielki brat jest zdania, iż noszenie na rękach i śniadanie do łóżka to tylko niewielka część należnej partnerce adoracji. Dlatego waszym zadaniem będzie napisać poemat na cześć swojej muzy. Nie musi to być wasza partnerka, ale Wielki Brat zaleca w tej kwestii daleko idącą ostrożność. Dla pobudzenia waszej inwencji twórczej Wielki Brat postanowił podać wam kilka słów kluczy, które muszą znaleźć się w waszej twórczości. Wybierzcie sobie po dwa słowa i użyjcie ich ku uciesze pań. Postarajcie się, bowiem gotowe utwory zaprezentujecie wszystkim paniom, oczywiście z dedykacją dla swojej muzy. To panie ocenią, który z was spełnił pokładane w nim nadzieje. Forma i tematyka twórczości zależy od was. Panowie, No tak, tak, nie, wiesz jak zrobimy?
Wylosujmy. No.
Tak, nie.
Daj mi trzeci, czwarty. Tam widać, co jest napisane.
Nie, dobra, każdy mówi, który chce. Dokładnie.
No, trzeci, czwarty.
Trzeci, czwarty od tej strony.
Tak.
Czekaj. A nie, bo tu są ten... Aha, dobra, czekaj, raz.
Aha, bo to są... A nie, to trzeci.
Nie, to tylko jeden. Trzeci. Raz, dwa, trzy.
Daj mi pierwszy.
Pierwszy?
No.
A ja chcę o Lorbonie napisać.
Daj.
Który, Piotrek?
Ameba, co to jest?
Ameba?
Ale o co chodzi z tą kartą?
To są dwa słowa, które mają się znaleźć w tym poemacie.
A, to mi tam chuj obojętnie co, ja tam Dona Lorbonę to wszystko wymyślę.
Korniszon?
Może to dziecko nie płakać, przecież ja się nie mogę skupić.
Kurde, jaka ściema. Ja, no, dajesz.
Chciałbym tylko powiedzieć, że te kilka słów, które napisałem, jest o nieszczęśliwej, tragicznej miłości.
Pod koniec powie.
Najpierw była kapryśna Jola, później sympatyczna Mariola. Gdy obudziłem się dziś rano, ujrzałem w łóżku piękne kolano. Myślałem, że to zła, zła księżniczka Kunegunda, lecz na całe szczęście nie była to ona. Była to mądra i dobra królowa Lorbona. Niegodny jestem, by patrzeć na tę piękność, więc wybrałem prędkość i śmierć.
No.
Moja myszka jest piękna, szalona. Działa na mnie niczym maść przeciwbólowa. Niech każdy łachudra złapie to szybko, że gdy coś jej zrobi, wyciągnę z kieszeni kopytko. Będę strzelał na prawo i lewo. Te łachudry przeżyją tylko, gdy się schowają za drzewo.
Ma Angela jest boska. To niezwykła kuranioska, to kokoszka. To nie byle jaka zwykła paździerzowa deska, piękna i silna jak armia radziecka.
O!
I brawa!
Odczytywanie poematów uważam za zakończone. Brawo!
Brawo!